Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na taką zbiorczą, dużą recenzję nowości pielęgnacyjnych, które pojawiły się w tym sezonie w Rossmannie. Pojawiły się wraz z nadejściem jesieni. Co roku wiosną i jesienią w Rossmannie jest wysyp nowości, także w tym roku również tak było. No i tych produktów mam dużo, zdecydowałam się na bardzo dużo kosmetyków, wszystko porządnie przetestowałam, także dzisiaj Wam o nich opowiem. Ja te produkty testuję już od około trzech miesięcy, testy zaczęłam w sierpniu i zaczęłam je od nowości Your Kaya, które pojawiły się oczywiście na stronie Your Kaya, a we wrześniu weszły do Rossmanna. Jest to cała seria, seria oczyszczająco-tonizująca. W serii mamy cztery produkty. Później we wrześniu, jak nowości zaczęły się w Rossmannie pojawiać, to kupiłam na przykład kilka produktów z serii Eveline z mikroigłami. Wzięłam nową maskę od Mii, coś z Bielendy z serii Revital Derm. Także tych kosmetyków do testów miałam sporo. Ale jeszcze w październiku również skusiłam się na kilka produktów, bo weszły one na promocję w Nowej Gazetce. I tutaj wzięłam między innymi kilka kosmetyków z Bielendy z serii Cherry Plump. Kupiłam coś z Yopa, jest to seria Water Fully Clean. Także film zapowiada się na dosyć długi, bo ta recenzja będzie naprawdę spora. Mam tutaj mnóstwo kosmetyków, różne marki i są to chyba w stu procentach polskie marki, co jest dla mnie ogromnym plusem. No ale już teraz mogę Wam zdradzić, że oczywiście są tutaj hity, są tutaj produkty, które chętnie Wam dzisiaj polecę, ale są też rozczarowania. Zacznę od marki Your Kaya i oczywiście opowiem Wam o serii oczyszczająco-tonizującej. Do tego wspomnę Wam o kremie nawilżającym z S P F, jest rewelacyjny, również jest dostępny w Rossmannie. I do tego pokażę Wam jeszcze kilka hitów Your Kaya, bo w tym momencie na stronie jest już Black Friday, Black Week. Ciężko powiedzieć, co to dokładnie jest, bo co roku te promocje zaczynają się coraz szybciej. Szczerze mówiąc, dla mnie jest to plus, bo jeszcze kilka lat temu był tylko Czarny Piątek, ewentualnie później promocje trwały przez sobotę, niedzielę, no i później Cyber Monday. No a teraz mamy po prostu dużo więcej czasu, żeby zastanowić się, co konkretnie chcemy kupić na tych promocjach, na co chcemy się zdecydować. Także jeśli chodzi o te przedłużone promocje Black Friday, ja jestem na tak. Na stronie Your Kaya mamy promocję aż do trzydziestu pięciu procent i rabat jest zależny od kwoty naszych zakupów. Od stu złotych mamy piętnaście procent, od dwustu złotych dwadzieścia procent, od trzystu dwadzieścia pięć procent, od czterystu trzydzieści procent, od pięciuset trzydzieści pięć procent i do tego nawet trzy prezenty gratis. Ja na markę Your Kaya mam stały kod rabatowy i jest to Aneta piętnaście, który daje zniżkę piętnaście procent, ale w tym momencie z okazji Black Friday wchodzi kod AnetaPromo, który daje zniżkę dwadzieścia pięć procent na wszystko i tutaj nie mamy minimalnej kwoty zakupu. Także nawet jeżeli zrobimy małe zakupy, nawet jeżeli kupimy jedną rzecz, to te dwadzieścia pięć procent nam wejdzie. Przechodząc już do kosmetyków, mamy serię oczyszczająco-tonizującą limonka i zielone jabłko i te produkty faktycznie mają taki lekko limonkowo-jabłkowy, świeży zapach. Moim zdaniem Bardzo przyjemny, taki fajnie odświeżający. W skład serii wchodzi delikatny balsam do demakijażu, łagodny osmożel do demakijażu i oczyszczania twarzy, czyli powiedziałabym płyn micelarny, ale taki troszkę jakby gęstszy, lekko żelowy. Kolejny produkt to lekka pianka do oczyszczania twarzy. I na koniec mamy odświeżającą mgiełkę do twarzy. Zaczynając od początku, czyli od demakijażu, mamy delikatny balsam w składzie masło shea, masło kakaowe, olej migdałowy i masło mango. To jest produkt dosyć gęsty. Jak go wyciśniemy, to jest to takie zbite masełko, ale ono się bardzo ładnie, bardzo szybko na skórze rozpuszcza. Powiedziałabym, że tworzy się z tego taki delikatny olejek. Ten produkt wszystko domywa, wszystko rozpuszcza za pierwszym razem, nawet mocny, ciemny makijaż oczu i nie marzy się na skórze. Dla mnie jest to ogromny plus, bo są formuły olejkowe, które są wręcz zbyt tłuste, one się marzą i dodatkowo ciężko jest je zmyć ze skóry, nawet przy pomocy gorącej wody i jakiejś pianki czy żelu, ciężko jest to po prostu zmyć. Tutaj nie ma takiego problemu. Produkt jest wydajny, delikatnie pachnie i jest to właśnie taka lekka, świeża limonka, także zdecydowanie jestem na tak. Drugi kosmetyk to Osmo Żel do demakijażu i oczyszczania twarzy. Ja go używałam głównie do demakijażu oczu, do takiego pierwszego rozpuszczenia tuszu i on mi się bardzo fajnie sprawdzał. Naprawdę jest to formuła dwa w jednym, jest to połączenie dwóch produktów, czyli płynu micelarnego i żelu do demakijażu, żelu oczyszczającego, bo produkt usuwa skutecznie makijaż oraz zanieczyszczenia w jednym kroku. Osmożelowa formuła pozwala wykonać demakijaż bez użycia wacika kosmetycznego. Mamy tutaj napisane, żeby nanieść niewielką ilość produktu, wykonać delikatny masaż lub użyć wacika i spłukać letnią wodą. Ja używałam tego produktu przy użyciu wacika stricte jak płynu micelarnego i nie piekły mnie oczy, ten produkt nie podrażniał, wszystko ładnie rozpuszczał. Także również polecajka. Wrócę jeszcze na chwilę do balsamu do demakijażu, bo nie powiedziałam o bardzo ważnej rzeczy. Ten balsam nie tworzy mgły i nie szczypie w oczy, a niestety będą dzisiaj produkty, które tworzą taką mgłę, że po dwóch użyciach stwierdziłam, że nie będę ich używać do demakijażu oczu, bo to jest dla mnie po prostu nie do przejścia, ale o tym za chwilę. Ten produkt takiego efektu nie daje. Dalej pianka i powiedziałabym, że ona jest taka bardzo puchata, bardzo treściwa. To nie jest typ pianki, który w kontakcie z wodą od razu się rozpuszcza. Ta pianka znika nam ze skóry, tylko ona w kontakcie z wodą tworzy lekką emulsję. Fajnie tą skórę otula, wręcz powiedziałabym, że nawet troszkę koi, troszeczkę nawilża i oczywiście bardzo dobrze domywa twarz. Ostatni etap to tonizacja i tutaj mamy odświeżającą mgiełkę. W składzie ekstrakt z lnu i ogórka, kompleks prebiotyczny, pantenol oraz alantoina. To jest taka klasyczna, odświeżająca mgiełka, odświeżający, lekko nawilżający tonik. Ja oczywiście bardziej lubię te mleczne formuły, używam ich od lat i to mi się bardzo fajnie sprawdza.
Ale w dziennej pielęgnacji, żeby tylko troszkę tą skórę odświeżyć, właśnie lekko nawilżyć i troszkę ją ukoić, myślę, że tego typu produkt bardzo fajnie się sprawdzi. Atomizer jest ok, jest taki troszkę mocniejszy, ale nie pluje dużymi kroplami, kosmetyk jest wydajny, także również mogę Wam ten kosmetyk polecić. Nie wiem, czy będzie widać zużycie, ale każdego produktu przez około miesiąc testowania zużyłam mniej więcej do połowy. Pianki używałam z mężem, także gdybym używała jej sama, no to myślę, że zużyłabym może jedną trzecią, jedną czwartą. Bardzo wydajny kosmetyk. Tych oczywiście używałam sama, tutaj mam no mniej więcej połowę, tutaj może troszkę mniej niż połowę. Najmniej zużyłam tego balsamu, bo używałam go kilka razy pod rząd, później miałam do testów inny balsam do demakijażu, także używałam ich naprzemiennie, no ale mogę stwierdzić, że również jest bardzo wydajny. Kolejny kosmetyk wart uwagi to nawilżający krem S P F pięćdziesiąt. On również jest dostępny w Rossmannie. Skóra sucha i wrażliwa, wysoka ochrona. Mamy tutaj witaminę C, ekstrakt z czerwonej papryki, jarmułkę alpejską oraz wąkrotę azjatycką. Tak to wygląda. Jest to kosmetyk emulsyjny, ale przy tym ultra lekki, bardzo szybko się wchłania i szybko ze skóry znika. Dla mnie jest to bardzo ważne, bo ja nakładam warstwową pielęgnację. Najpierw daję tonik, później daję serum, czasem nawet dwa rodzaje serum, na to krem i dopiero S P F. Czasem robię makijaż, także jest to kolejna warstwa, więc dla mnie jest ważne to, żeby formuły były lekkie, żeby one się szybko wchłaniały, żeby fajnie się ze sobą łączyły. Także ten krem do takiej warstwowej pielęgnacji, do łączenia z innymi kosmetykami bardzo fajnie mi się sprawdzał, fajnie się łączył, szybko się wchłaniał, no i super sprawdzał się pod makijażem. Myślę, że dla osób ze skórą tłustą czy mieszaną ten krem może być produktem dwa w jednym, bo to nie jest tylko S P F, ale też formuła nawilżająca, lekko odżywcza, łagodząca, także naprawdę świetny kosmetyk. Jeśli chodzi o takie dodatkowe polecajki Your Kaya, na które warto zwrócić uwagę na promocji Black Friday, to oczywiście chciałabym Wam polecić balsamy i olejki do ust, naprawdę świetne produkty. I jeszcze miałam gdzieś maskę do ust, jest to moje drugie opakowanie, ale nie mogłam jej zlokalizować. Moim zdaniem można śmiało powiedzieć, że marka Your Kaya, jeśli chodzi o pielęgnację ust, jest trochę naszym polskim Laneige, a nawet są to lepsze produkty niż Laneige, bo mają zdecydowanie lepsze składy i dużo, dużo niższe ceny. Kolejny kosmetyk, który chcę Wam polecić, to rozświetlacz w kremie. Jest to mój faworyt, mój hit. Bardzo lubię go używać. Ja go nakładam już na przypudrowaną skórę, żeby nie chować tego delikatnego, naturalnego glow, bo to nie jest taki, wiecie, mocny rozświetlacz, to jest coś takiego delikatniejszego, co fajnie zda egzamin w takim lekkim make-up no make-up, coś jak Clean Girl, czyli taki naturalny, upiększający makijaż. Rozświetlacz jest dostępny w dwóch wersjach. Ja mam wersję Honey Glow, ale jest jeszcze dostępna wersja taka bardziej chłodna, Pearl Glow. Również fajna, ale ten bardziej mi pasuje kolorystycznie, ładniej wtapia się w moją skórę. Także naprawdę fajny produkt. Oczywiście na mokro również można go nakładać, ale ja nakładam go na puder i to mi się bardzo dobrze sprawdza. Są też bronzery, są róże, róży jest mnóstwo odcieni, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Z polecajek do ciała chciałabym Wam polecić serię Słodka Pomarańcza. Mam tutaj wygładzający peeling i rozświetlający balsam do ciała. Obłędne kosmetyki i nie wiem, czy na tej promce nie zrobię sobie zapasu, zwłaszcza jeśli chodzi o balsam. Zaczynając od peelingu, on jest delikatnie otulający, ale też bardzo przyjemnie odświeżający. W składzie mamy probiotyk, depantenol, alantoinę i glicerynę, także jest to kosmetyk taki lekko łagodzący, ale też fajnie złuszczający. Formuła zawiera delikatną drobinkę, ale ta drobinka nie jest taka bardzo ostra, mocna, także ten kosmetyk nie spowoduje, że skóra będzie podrażniona, zaczerwieniona, a jednak fajnie Wam ten naskórek złuszczy. Także zdecydowanie polecam. Zapach obłędny, o tym też trzeba wspomnieć, bo ta seria pachnie przepięknie. Peeling pachnie jak taka słodko-gorzka, świeża pomarańcza. A jeśli chodzi o balsam, to dla mnie jest to galaretka z delicji pomarańczowych. Jak byłam dzieckiem, to jednym z moich ulubionych słodyczy były właśnie delicje pomarańczowe. Czasem do nich wracam, nie tak często jak kiedyś, ale czasem tak. Zawsze zjadałam czekoladę, później samą galaretkę i ta galaretka była dla mnie najlepsza, a na koniec biszkopt. I dla mnie ten balsam, no pachnie dosłownie jak ta galaretka. Jest to taki bardzo świeży, pomarańczowy, ale też trochę słodki zapach. Co do samego balsamu, to on daje bardzo subtelny, rozświetlający efekt. To nie jest produkt, który będzie dawał mocną poświatę, mocny glow, bo tutaj mamy drobinki, ale one są bardzo malutkie, delikatne. Są to złote drobiny, więc mamy tutaj połączenie takiego lekko mokrego efektu, plus właśnie taka bardzo subtelna złota drobinka. Balsam ma bardzo lekką formułę i bardzo szybko się wchłania, co dla mnie jest ogromnym plusem, bo ja kiedyś w ogóle nie używałam balsamów właśnie dlatego, że na rynku były tylko balsamy tłuste, gęste, które po pierwsze wolno się wchłaniały, a po drugie się lepiły, czuć było je na skórze. W tym momencie mamy na rynku mnóstwo lekkich formuł do ciała, a nawet jeżeli te formuły są bardziej bogate, takie bardziej masełkowe, to one się lekko zachowują na skórze, nie lepią się i szybko się wchłaniają i to jest właśnie jedna z nich. Powiedziałabym nawet, że to nie jest formuła balsamu, tylko bardziej mleczka, takiego emulsyjnego, otulającego mleczka. Także zdecydowanie polecam, genialny kosmetyk i do tego obłędny zapach.
Ostatnie dwie polecajki to dezodorant oraz odżywcza maska do rąk. Zaczynając od dezodorantu, no to ja go używam non-stop. Naprawdę bardzo się do niego przekonałam. W ogóle jeśli chodzi o tą serię pomarańczową, to zaczęło się właśnie od tego dezodorantu. Ja go widziałam u jednej z dziewczyn na YouTubie, bardzo go polecała, także stwierdziłam, że go sobie kupię i przetestuję. No ale była dostępna cała seria o zapachu pomarańczy, słodkiej pomarańczy. W zestawie jest jeszcze żel pod prysznic, a właściwie był, już go używam. I był balsam albo olejek do ust, ale ten olejek mam zamknięty, bo zużywam na razie te, co mam pootwierane. Także stwierdziłam, że nie będę brała dezodorantu, kupię sobie cały zestaw i jak dla mnie był to strzał w dziesiątkę. Marka Your Kaya ma również antyperspiranty w kulce, ale ja nie mam dużego problemu z potliwością, także częściej sięgam sobie po ten dezodorant i on mi się bardzo, bardzo fajnie sprawdza. Ostatnia polecajka to maska do rąk. Myślę, że w tym okresie jesienno-zimowym jest to naprawdę must have, bo jest to produkt bardzo mocno odżywczy, nawilżający i regenerujący nasze dłonie, ale podobnie jak balsam, on nie jest tłusty, oblepiający, bardzo szybko się wchłania, nie lepi się na skórze, także dla mnie bardzo fajny kosmetyk. Jeżeli będziecie robić zakupy na stronie Your Kaya, to pamiętajcie o moim kodzie AnetaPromo, daje on dwadzieścia pięć procent zniżki bez minimalnej kwoty, także nawet jeżeli będziecie chcieli kupić jeden czy dwa produkty, to ta zniżka Wam wejdzie. Wszystkie linki będą w opisie. Lecimy sobie z kolejnymi nowościami z Rossmanna i może zacznę od dwóch produktów, no może nie bubli, ale kosmetyków, które mnie mocno zawiodły. Są to olejki do demakijażu z Bielendy. Mam tutaj olejek z serii Revital Derm. Jest to olejek nawilżająco-oczyszczający o hydrofilowej formule oraz mleczny olejek do demakijażu nawilżająco-oczyszczający. I tutaj mamy serię Glaze and Glow. Może żeby nie było tak bardzo źle, to zacznę od plusów, bo plusy tutaj mamy. Jeśli chodzi o ten olejek, to on faktycznie jest hydrofilowy i tworzy taką bardzo przyjemną, lekką emulsję. Ładnie się zmywa, nie jest jakiś mocno tłusty, nie marzy się po skórze, no i jest całkiem wydajny. Co do tego mlecznego olejku, to powiedziałabym, że jest to praktycznie to samo co ten olejek. On też pod wpływem kontaktu z wodą zmienia się w taką delikatną emulsję. Jakoś mocno się nie marze, no jest tłustawy, ale da się z nim pracować, nie ma problemu, żeby go zmyć. Także no, mleczny olejek to bardziej chwyt marketingowy, jest to po prostu olejek hydrofilowy. No, ale poza plusami mamy tutaj bardzo duży minus, który dla mnie te olejki trochę dyskwalifikuje. Mowa tutaj o tym, że te olejki tworzą okropną mgłę na oczach. Powiem Wam, że dawno się z czymś takim nie spotkałam.
I jak przetestowałam pierwszy raz ten olejek, zaczęłam pocierać sobie lekko tym olejkiem po rzęsach, żeby rozpuścić ten makijaż i później zmyłam to wodą. Jak otworzyłam oko, to ja byłam w szoku. Ja praktycznie nic nie widziałam i to nie przez dwie trzy sekundy, a przez dłuższą chwilę. Oczywiście zaczęłam zmywać ten produkt większą ilością wody, bo zaczęłam się zastanawiać, czy może on nie został mi gdzieś w okolicy oka i dlatego ten efekt jest. No ale po dłuższej chwili nadal on był, nadal ta mgła no, była na tych oczach i zaczęłam się naprawdę martwić. Dopiero po dwóch, trzech minutach ten efekt mgły zaczął schodzić i zaczęłam normalnie widzieć, ale powiem Wam, że najadłam się trochę strachu. Oczywiście przetestowałam ten olejek po raz drugi, żeby mieć pewność, o co tutaj chodzi, bo może nałożyłam go zbyt dużo, może on się gdzieś tam dostał i dlatego ta mgła powstała. No ale za drugim razem, kiedy nałożyłam go mniej, był dokładnie ten sam efekt. Niestety w przypadku Glaze and Glow jest bardzo podobnie. Liczyłam na to, że tej mgły nie będzie, że będzie to jednak trochę inna formuła, a dzieje się to samo. Także te olejki mają naprawdę fajne formuły, zmieniają się w kontakcie z wodą w taką lekką, delikatną emulsję, fajnie wszystko rozpuszczają, ładnie się też zmywają, nie ma z tym problemu, no ale tworzą mgłę. Także ja używam ich po prostu do demakijażu twarzy, oczu nie ruszam. Tego olejku zużyłam naprawdę sporo. Planuję je po prostu zdenkować, wykończyć, ale szczerze mówiąc na pewno do nich nie wrócę, nie będzie mnie to kusiło i ja Wam tych olejków niestety nie polecam. Kolejna nowość od Bielendy to również seria Glaze and Glow. Jest to mgiełka do twarzy rozświetlająco-nawilżająca. No i powiem Wam, że dla mnie jest to trochę powielenie produktu, który już jest. Mowa tutaj o tej mlecznej esencji Glass Skin. Dla mnie jest to praktycznie to samo, tylko kosmetyk jest troszkę bardziej płynny, bardziej wodnisty. Także z jednej strony spoko, bo ta emulsja Glass Skin bardzo fajnie mi się sprawdziła i miałam chyba dwa albo trzy opakowania. W tym momencie zużywam emulsję od Eveline, także na razie nie kupowałam zapasu. No i myślę, że przez jakiś czas nie kupię, bo dla mnie jest to bardzo podobny produkt. Co do atomizera, to on jest w miarę ok, czasem lekko pluje, także trzeba uważać i on się rozprzestrzenia dosłownie po całości, także najlepiej jest odsunąć, związać włosy, bo one później mogą być takie lekko mokre, ale sam kosmetyk bardzo spoko. W składzie mamy ceramidy, ektoinę oraz ceramid milk, autorskie połączenie kwiatu porcelanowego i mleczka ryżowego, także kosmetyk łagodzący, kojący, nawilżający. Myślę, że na promce za około osiemnaście dwadzieścia złotych jak najbardziej w porządku. Dalej mam serię Cherry Plump i tutaj kupiłam trzy produkty. No i moim zdaniem ta seria jest bardzo fajna. Zaczynając od mlecznej esencji, mam tutaj esencję nawilżająco-tonizującą z sokiem z wiśni, peptydami i olejem z pestek wiśni. No to jest to kosmetyk wart uwagi. Jego formuła jest zdecydowanie bardziej treściwa i bardziej otulająca niż tej mgiełki Glaze and Glow. Jest ona nawet bardziej otulająca niż ta esencja z serii Glaze and Glow.
Czuć takie bardzo przyjemne odświeżenie, nawilżenie skóry, ale też odżywienie. Z drugiej strony nie jest to kosmetyk bardzo gęsty, taki bardzo treściwy, nie jest to zawiesina, tylko właśnie mleczna esencja. Dodatkowo mamy tutaj bardzo przyjemny wiśniowy zapach. Myślę, że może być to zasługa tej wiśni, soku z wiśni i oleju z pestek wiśni, bo on jest taki naturalnie wiśniowy. Lekko słodki, lekko cierpki, bardzo przyjemny. Nie zużyłam dużo tej esencji, dokładnie tyle, ale używam jej od około półtora tygodnia. Także produkt wydajny, myślę, że warto zwrócić uwagę, tym bardziej na jakiejś promocji za około piętnaście złotych. Z tej samej serii pianka mus do mycia twarzy mamy tutaj sok z wiśni, peptydy i proteiny ryżu. I to faktycznie jest pianka, ona jest taka żelowo-piankowa, ale w kontakcie z wodą tworzy się przyjemna emulsyjna pianka. Bardzo fajny, otulający i czuć, że nawilżający produkt, niby tylko do mycia twarzy, ale jest bardzo komfortowy, kojący. To nie jest zdecydowanie produkt typu hardkorowy oczyszczacz, powodujący, że skóra jest tak oczyszczona, że wręcz skrzypi, że jest ściągnięta, przesuszona, nic z tych rzeczy. Tutaj mamy coś kojącego, coś łagodnego, delikatnego, ale też bardzo fajnie oczyszczającego. Przepięknie pachnie, również zapach wiśniowy, wiśniowego soku, cukierka, bardzo, bardzo przyjemny. Ostatni kosmetyk z tej serii, który przetestowałam, to żelowe serum pod oczy w sztyfcie. Jest to serum nawilżająco-wygładzające. Mamy tutaj taki wiśniowy żelek. No i jest bardzo ok. Myślę, że będzie to hit na wiosnę, na lato. W ogóle jak otworzyłam ten sztyft, to od razu poczułam intensywny, wiśniowy, słodki zapach. Jest naprawdę przepiękny. To jest produkt, który fajnie jest dodatkowo schłodzić w lodówce, wtedy on podbije ten efekt, ale sam z siebie również bardzo ładnie odświeża, nawilża, daje efekt chłodzenia. Także jak dla mnie bardzo ok. Kolejna nowość z Rossmanna, którą przetestowałam, to maska od marki Mia. Jest to maska kokon wzmacniająca barierę ochronną z prebiotykiem. Tak to wygląda. To ma być żelowa formuła, która wspiera mikrobiom, sprzyja regeneracji i nadaje skórze efekt glass skin. dziewięćdziesiąt pięć procent składników pochodzenia naturalnego. Mamy tutaj prebiotyk, kwas mlekowy, ceramidy, ekstrakty z bawełny i hesperydynę. No niestety ta maska trochę mnie zawiodła, trochę zawiodła, a trochę zaskoczyła, bo dała bardzo dziwny efekt. W ogóle za pierwszym razem użyłam jej po peelingu z Eveline. Jest to nowy peeling z mikroigłami, zaraz Wam o nim opowiem. No i niestety jak nałożyłam tą maskę, to skóra zaczęła mnie wręcz palić. Ona mnie bardzo mocno piekła. Wytrzymałam chyba dwie trzy minuty i zmyłam tą maseczkę. Nie wiedziałam, co się dzieje. Oczywiście winą za podrażnienie i pieczenie na skórze obarczyłam ten peeling. Doszłam do wniosku, że za szybko tą maskę nałożyłam, bo nałożyłam ten peeling, odczekałam kilka minut, zmyłam, no i po chwili dałam tą maskę, ale za kilka dni użyłam jej solo. No i ten efekt był taki sam. Maska ma żelową formułę, także można pomyśleć, że po jej nałożeniu będzie efekt odświeżenia, efekt nawilżenia, a nawet delikatnego chłodzenia, a jest wręcz odwrotnie. Ta maska zaczyna bardzo mocno grzać skórę, jest efekt pieczenia i to nie jest naprawdę takie bardzo delikatne, subtelne mrowienie, tylko wręcz pieczenie. Także za drugim razem również szybko tą maskę zmyłam, od razu nałożyłam sobie serum z kwasem hialuronowym, po chwili maskę od Sensumare, maskę na noc, no i ta skóra się fajnie uspokoiła, no ale ten efekt naprawdę nie był ciekawy. Nie wiem, dlaczego ta maska tak działa, może to jest kwestia tej hesperydyny, bo tego składnika nie znam, a może kwasu mlekowego. Także szczerze mówiąc, nie wiem, czy jeszcze będę tą maskę testować, czy jeszcze się odważę, bo trochę się boję. Może dam ją do przetestowania mojemu mężowi, może on to sprawdzi i zobaczymy, czy ten efekt będzie taki sam. No bo wiecie, nie chcę wyrokować, nie chcę mówić, że jest to bubel, ale dla mnie jest to kosmetyk taki bardzo intensywny. Może tak ma być, ale z drugiej strony nie mamy żadnej informacji na temat tego, że ta maska ma rozgrzewać, ma dawać efekt rozgrzewający, a ten efekt był bardzo, bardzo mocny. Także dajcie znać, jeżeli testowaliście, napiszcie, jak ona się u Was sprawdziła, czy u Was też był efekt pieczenia, mocnego rozgrzania, bo u mnie niestety tak. Kolejne produkty to nowości Eveline z mikroigłami. Mam tutaj trzy kosmetyki, ale o kremie pod oczy dzisiaj mówić nie będę, bo dopiero zaczęłam go sobie testować. Także myślę, że wspomnę Wam o nim może w jakimś innym filmie pielęgnacyjnym, może za jakieś dwa trzy tygodnie. Na razie powiedziałabym, że jest ok. Bałam się, że będzie ten efekt mikroigiełek, będzie efekt pieczenia, ale jest to bardzo delikatne. Jeśli chodzi o pozostałe produkty, to mam tutaj tonik i jest to musujący mezotonik odświeżający oraz mezopeeling oczyszczający. Zaczynając od toniku, jest to taki typowy tonik mocno nawilżający i bardzo mocno odświeżający skórę, także jak dla mnie spoko. Jest to oczywiście tonik wodny. Myślę, że wydajność ok, używałam go mniej więcej cztery, może nawet pięć tygodni codziennie. Zużycie mam takie. Mamy w składzie niacynamid, hialuron, argininę oraz ekstrakt z mięty sto pięćdziesiąt mililitrów.
Także prawie wszystko na plus, ale jest jeden minus. Minusem tego produktu jest zdecydowanie zapach, bo on jest bardzo mocno perfumowany i to mnie mega zaskoczyło. Dla mnie jest to po prostu zapach perfum i to takich mocno alkoholowych perfum. Sprawdziłam sobie skład i faktycznie mamy tutaj dodany zapach, także no jest to zbyt intensywne, zbyt mocne i szczerze mówiąc, pomimo tego, że sam tonik jest fajny, jak mówiłam wcześniej, przyjemnie odświeżający, to ten zapach gdzieś tam mnie trochę drażnił. Nie wiem, po co w tonikach zapachy, nie rozumiem. No sam kosmetyk ok, ale z racji tego zapachu raczej nie kupię go ponownie. Drugi produkt to Mezo Peeling oczyszczający. Tutaj mamy białą herbatę, żeńszeń, puder i olejek ryżowy, oczywiście mikroigły, ale mamy też ryżowe drobinki i pestki z kiwi. I te pestki wyglądają tak, także są spore, ale one nie są takie bardzo ostre i mocno drażniące. Sam peeling moim zdaniem fajny, przyjemny, robi co ma robić, faktycznie oczyszcza i delikatnie złuszcza ten martwy naskórek, ale nie jest to takie bardzo podrażniające. No trochę się bałam, że te mikroigły mogą dawać ten nieprzyjemny efekt, ja za nim nie przepadam, ale czegoś takiego tutaj raczej nie było. Może subtelnie, ale ja mocno tego nie czułam, także to mi nie przeszkadzało. Myślę, że peeling bardzo ok, ale ponownie no mamy tutaj zapach. Co prawda ten zapach jest trochę delikatniejszy niż w przypadku toniku, ale jednak jest. I ponownie no jest to moim zdaniem zapach perfumowy, także znowu nie rozumiem, po co aż tak intensywne zapachy w pielęgnacji. No te zapachy mogą być, ale może bardziej naturalne, jakieś takie owocowe, a tutaj mamy po prostu zapach perfum. Także to dla mnie na minus. Na koniec dwa produkty od Yope'a. Jest to seria Waterfully. Mam tutaj emulsję koloidalną do demakijażu oraz łagodzący tonik Esencję. Ja te produkty kupiłam na promocji jeden plus jeden, także bardzo fajnie wyszło, bo one normalnie kosztują chyba coś koło trzydziestu, może trzydziestu kilku złotych. Także za oba tyle zapłaciłam. No i moim zdaniem są bardzo fajne. Zaczynając od emulsji do demakijażu, to jak widzicie nie zużyłam jej dużo. Przetestowałam ją chyba cztery albo pięć razy, ale myślę, że mogę wydać na jej temat opinię. Jest to kosmetyk taki bardzo wodnisty, a zarazem lekko emulsyjny, przez co jest otulający, bardzo fajnie nawilżający skórę. W ogóle mamy świetne opakowania, bo myślałam, że będzie tutaj butelka i będzie trzeba to wylewać, a mamy pompkę, która dozuje idealną ilość produktu. Także to zdecydowanie na plus. Jeśli chodzi o sam demakijaż, to kosmetyk jest naprawdę świetny, zdaje egzamin w stu procentach, wszystko idealnie rozpuszcza przy pierwszej warstwie, także to nie jest tak, że nałożymy, zmyjemy to wodą i coś nam jeszcze zostaje. Tutaj za pierwszym razem wszystko jest ładnie rozpuszczone i domyte. Także moim zdaniem kosmetyk zdecydowanie wart polecenia. Mamy tutaj świetny skład. W składzie kwas poliglutaminowy, który jest pięć razy bardziej nawilżający niż kwas hialuronowy.
Mamy kompleks bioemolientów, mamy kompleks koloidalny, no naprawdę świetna emulsja. Drugi produkt to tonik Esencja i tutaj również super. Ponownie mamy genialne opakowanie, dozuje idealną ilość tego toniku, nic nam się nie wylewa. No i jest to tonik wodny z taką troszkę gęstszą formułą, ale to nie jest jeszcze żel. Także bardzo przyjemny produkt, nawilżający, odświeżający, ale też przyjemnie kojący. Kosmetyk ma łagodzić i wygładzać, przywracać równowagę P H oraz głęboko nawadniać i faktycznie to robi. W składzie ponownie kwas poliglutaminowy, kompleks biofermentów, kolagen oraz aloes. Także również bardzo fajny kosmetyk. Jeśli chodzi o tą recenzję, to by było na tyle. Jak widzicie, były hity, były perełki za grosze z drogerii, ale były też małe rozczarowania. Także nie wszystko poszło po mojej myśli. Myślałam, że większość produktów będzie super, będą to totalne hiciory, ale jednak w niektórych znalazłam małe minusy. Nie są to po prostu produkty dla mnie, nie mówię, że są to buble, ale mi do końca do gustu nie przypadły. Także jeśli chodzi o ten film, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Pamiętajcie o zniżce dwadzieścia pięć procent na markę Your Kaya, kod ANETAPROMO. Pamiętajcie również o rozdaniu, które trwa na moim kanale. Do wygrania jest genialna suszarka do włosów. Możecie się zgłaszać pod poprzednim filmem. Rozdanie trwa do niedzieli. Dajcie znać w komentarzach, czy testowaliście produkty, o których Wam dzisiaj opowiadałam. Jestem ciekawa, czy znacie te produkty i czy faktycznie ten zapach jest dla Was drażniący, bo dla mnie niestety tak. Jest on zdecydowanie za mocny. Jestem ciekawa, czy testowaliście maskę od Mii, czy u Was też jest taki efekt mocnego pieczenia, rozgrzania skóry. No i jak sprawdzają Wam się olejki z Bielendy. Jeżeli te produkty znacie, to dajcie znać w komentarzach. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!